Cześć wszystkim, jestem Julienne z Filipin i witam na moim kanale. Witam Was w nowym vlogu. Fajne, że tu jesteście. Ostatnio zrobiłam vlog znaki, że mój dom jest polski, które, a gdzie pokazałam rzeczy, które są często w polskich domach i które mam też u siebie. Jeśli chcecie to sprawdzić, link jest w opisie. A dziś będzie odwrotnie. Pokażę Wam, jakie są znaki, że mój dom jest filipinski. Może będzie to dla Was ciekawe, jak wygląda kawałek Filipin tutaj w Polsce. Oczywiście w każdym filipińskim domu może być trochę inaczej. Ja po prostu pokazuję rzeczy, z, z którymi dorastałam na Filipinach. I mam także teraz tutaj w moim domu w Polsce. Mieszkam w Polsce, a mój dom to filipinski i polski klimatów. A w tym vlogu pokażę Wam rzeczy, które zdradzają, że mój dom jest filipinski też. Pierwszy znak. Oczywiście ja, Filipinka. <laughs> A teraz przejdźmy do pierwszej i bardzo ważnej rzeczy w każdym filipińskim domu. Ryżowar. Na Filipinach ryż jemy prawie w każdym posiłku. Nawet trzy razy dziennie. Śniadanie, obiad i kolację. Bez ryżu posił, posiłek po prostu smakuje nie tak samo. Dlatego w moim domu tutaj w Polsce ryżowar to absolutna podstawa.
Oczywiście razem z ryżowarem kolejnym znakiem jest zapas ryżu. Zamiast ziemniaków, jak w polskich domach, my mamy zawsze ryż gotowy na każdy posiłek.
Kolejna rzecz, która zdradza filipinski dom, Parowar. Lubimy gotować pierożki na parze, a także tradycyjne filipińskie słodkości, ciasto ryżowe.
Kolejnym znakiem filipińskiego domu jest klasyczne filipińskie trio w kuchni. Brązowy cukier, sos sojowy i sos ostrygowy. Na Filipinach te trzy rzeczy są podstawą niektórych posiłków. U nas w domu zawsze stoją razem, gotowe do użycia. I nie chodzi tu tylko o filipińskie potrawy. Te składniki często używa się też w wielu azjatyckich daniach. Szczególnie w moim regionie częściej używa się brązowego cukru niż białego. Wyspa, z której pochodzę, jest jednym z głównych producentów cukru na Filipinach. Brązowy cukier jest też częściej używany w pieczeniu niż biały.
Kolejny znak filipińskiego domu – klimatyzacja. Na Filipinach jest bardzo ciepło i w porę suchej naprawdę bardzo gorąco, więc klimatyzacja jest bardzo ważna. Mam tutaj w moim domu w Polsce, ale prawie nie używam, bo nigdy nie było mi to za gorąco.
Następny znak to mój ulubiony kwiat hibiskusa. Na Filipinach prawie wszyscy mają ogród pełen hibiskusów, a te kwiaty rosną praktycznie wszędzie. W moim domu w Polsce też mam dużo hibiskusów, choć teraz zimą nie mają kwiatów i jest mało słońca w mojej okolicy. Tak wyglądają, gdy kwitną. Kolejna rzecz bardzo często spotykana w filipińskich domach, śmiejący się Buddha. Wiele rodzin wierzy, że przynosi szczęście, dobrobyt i pozytywną energię, dlatego często stoi w salonie. Ja też mam jednego w moim domu tutaj w Polsce. Kolejny znak filipińskiego domu, muszle kapis. To bardzo filipińskie muszle i jedne z najbardziej popularnych na Filipinach. Robi się z nich różne dekoracje, lampy, talerze, ozdoby i pamiątki. Dlatego oczywiście mam kilka także w moim domu w Polsce. W moim salonie mam muszle kapis w formie dekoracyjnej talerze. Mam też kilka mniejsze.
Mam też kilka muszli w formie wiszącej dekoracji na ścianie. Zrobił je mój tata na Filipinach. To kolejny sposób, w jaki filipinski klimat trafia do mojego domu w Polsce.
To był znak, że mój dom jest filipinski. Oczywiście e, każdy dom jest e, trochę inny, ale to są rzeczy, z którymi do, dorastałam na Filipinach i które zauważyłam też w innych filipińskich domach. I też również mam tutaj w Polsce. Dajcie znać w komentarzach, który znak najbardziej Was zaskoczył. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie moich vlogów, to naprawdę dużo dla mnie znaczy. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i subskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Do zobaczenia w następnym filmie.